Siema, powodzenia w giereczce.
Siemano, dzięki. Właśnie double killa robię dla ciebie, byku. Słuchaj, sprawa jest, przez cały luty co tydzień dwie osoby mają szansę wygrać trzydzieści złotych. Jedna osoba z ostatnich pięciu komentarzy, jedna osoba z ostatnich pięciu subskrybentów. Tak więc subskrybuj kanał, nie zapomnij o dzwonku, tak aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. No i zostaw jakiś komentarz, bo to może właśnie ty wygrasz trzydzieści złotych. Tak więc no, miłego oglądania. Okej. Okej. Podoba mi się to, podoba mi się to, czterdzieści ranku, ale... Ale water, co jest? Ale mnie ściągło... Tu leciałem, a ściągnęło mnie tu, co jest? W T F. Witam. Nie. Okej. No nie wierzę. No. No! Błagam, bo mi się refile skończyły. A! Lag? Nie lag. No to nieźle. No to po meczu. Aha! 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 Ten to w ogóle ciężki był. No niestety. Umierasz. Nie! No czemu ja dostaję taką torpedę ze strzały? Kurwa, makro mi się zbugowało, rozumiesz? I Inek za sześćdziesiąt pięć ranku. Ale to było niefortunne. Młodzian, to było niefortunne. Potwierdź, że to było niefortunne. Tak, tak, to było niefortunne. Tak, to było bardzo niefortunne. Zgadzam się z twoją opinią profesjonalną. Jezus Maria, ale to było straszne. <laughs> Z buta. Tak zwana perła wymijająca, perła omijająca, perła wyprzedzająca. Jeszcze jedna. No. Dobra, cyk. No, wiedziałem, szansa jedna na trzy. Młodzian nie padł, tamten nie padł, ale no Maciek musiał paść. No Maciek to Maciek, no. O, trzy perły z niego, proszę ja ciebie. A ten Hackshield to... W ogóle jakieś serwery stoją na tym Hackshieldzie? Bo ten Hackshield to, nie wiem... Tak długo już jest chyba, mi się wydaje. No i cyk, sześćdziesiąt cztery.
O, dobrze poleciał. No już nie. Jeden dobry hit, a reszta taka syfiasta. No dobra, może teraz? Asysta plus dziewięć. Bobo. Bobo, czterdzieści dwa, nie udało ci się zrobić tego, co chciałeś zrobić. Chamie. Aha.
M A T E L L O dwieście czterdzieści dwa. dwa złote. Siema, powodzenia w giereczce.
Siemano, dzięki. Właśnie double killa robię dla ciebie, byku. Albo chociaż jednego. No i cyk, trzydzieści jeden ranku, S. Dzięki za donate, byku. Pozdrawiam oczywiście i miłego dnia. Życzę. Deal ranku honor tysiąc pięćset. O, Młodzian ma tu homa, ciekawostka. No Młodzian, nie możesz. Musisz, Młodzian, w końcu. No w końcu! Chyba za, za którym razem? Za chyba siódmym razem w końcu padł? Jezus Maria. Jak wypiję dwa speedy naraz, to to się połączy? Nie, nie, pewnie. Piękną niedzielę, w sumie wieczór tak naprawdę. Jutro do szkoły, do pracy. Tak zwane obowiązki. Moim obo-, obowiązkiem jest zabicie tutaj e, Młodziana. Niestety trochę strollowałem, ale to mi nie przeszkodzi w zabiciu go. Tu mamy plus dziesięć. No i Młodzian. Na Młodziana też się szykujemy, spokojnie, daj mu chwilę. No i zabrał mi go asystę za dwadzieścia dwa. Za cham. A kurczę, no. Ja nie wiem. Możesz polecieć? Dobra, dzięki. No Inek musisz paść, musisz. No i dzięki, Inek.